Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Vibranium to najrzadszy i najtwardszy metal występujący na Ziemi w uniwersum Marvela. Jego wytrzymałość powoduje, że jest praktycznie niezniszczalny, co w połączeniu ze specjalną technologią obróbki tego pozaziemskiego surowca powoduje, że jest idealnym materiałem do tworzenia różnorakich pancerzy, jak i broni. Wielu bohaterów, jak i złoczyńców posiadało jakiś element wyposażenia wykonany z tego metalu, z czego najpopularniejsze przedmioty to tarcza Kapitana Ameryki czy też strój Czarnej Pantery. Jednak nie zapominajmy również o ręce Zimowego Żołnierza czy też zbroi doktora Dooma. Znając specyfikację Vibranium, wielu fanów zastanawiało się, dlaczego Tony Stark, tworząc swoje pancerze Ironmana, nie używa tak dobrze rokującego materiału. Jednak na przełomie życia właściciela Stark Industries istniało kilka ważnych powodów, dlaczego tego nie zrobił. Zanim zaczął tworzyć swoją pierwszą zbroję, Tony był potentatem w handlu bronią, którą sprzedawał każdemu, kto posiadał odpowiednie zasoby gotówki. Wyposażenie, jakie wtedy tworzył, miało zawierać w sobie stop vibranium. Jednak ilość tego metalu na czarnym rynku była niewystarczająca, a sam Tony nie posiadał jeszcze kontaktów z Czarną Panterą. W sumie to i dobrze, bo gdyby jakimś cudem był w stanie zdobyć ten surowiec w tamtym momencie, na ziemi mogłoby rozpętać się piekło z powodu używania niszczycielskich broni przez złoczyńców mających również ogromne zasoby finansowe. W momencie, gdy król Wakandy otworzył się na świat, a Tony poznał go osobiście, posiadając już zbroję Ironmana, nie zdecydował się na ulepszenie swoich pancerzy za pomocą Vibranium, gdyż było to zbyt kosztowne nawet dla takiego potentata finansowego, który nie widział w tym sensu, gdyż uważał, że sam opracuje znacznie lepszy stop metali. Może gdyby używał ciągle tego samego pancerza i stopniowo go rozbudowywał, miałoby to sens. Jednak praktycznie po każdej walce jego zbroja była uszkodzona, a Tony nie starał się za bardzo jej naprawić, tylko tworzył nowe. W serialu WandaVision można było się dowiedzieć, że syntetyczne ciało Visiona zawierało w sobie vibranium, jak i sztuczne tkanki. Koszt specjalnej powłoki przygotowywanej pod ochronę kamienia nieskończoności przekroczył ponad trzy miliardy dolarów, a mimo wszystko w starciu z Thanosem jego głowa została przez szalonego tytana z łatwością zmiażdżona. W ten sposób Tony musiałby ciągle uzupełniać zapasy vibranium, a jak wiadomo ilość tego materiału była ograniczona i raczej niechętnie sprzedawana nawet przyjaciołom króla Wakandy. Według komiksu Doom War skarbce Wakandy posiadały jedynie dziesięć tysięcy ton tego materiału, który kosztował dwadzieścia tysięcy dolarów za jeden gram. Tony, ciągle eksperymentując, ostatecznie stworzył znacznie bardziej wytrzymałe pancerze niż to, co oferował stop vibranium, więc dopiął swego, tworząc samemu coś od podstaw. W komiksach jego wyposażenie było jeszcze bardziej niszczycielskie, gdyż potrafiło zabijać bogów i budziło respekt w całym wszechświecie. Co ciekawe, zobaczymy jednak zbroję z vibranium, którą będzie wykorzystywać następczyni Tony'ego, Ironheart, gdyż Riri Williams, eksplorując Wakandę, miała swobodny dostęp do tego metalu przy przeprowadzaniu eksperymentów I na nim też oparła stworzenie swojego pierwszego pancerza. Dajcie mi znać w komentarzu, czy chcecie posłuchać o najpotężniejszych zbrojach Ironmana. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!